Ciało czerpie korzyści z ruchu, natomiast umysł korzysta z bezruchu. Zacznijmy zatem od znalezienia pozycji, w której przez następne minuty będziesz mogła lub mógł pozostać w bezruchu. Jeśli to możliwe, zadbaj o to, by twoje plecy były proste i zamknij oczy, jeśli masz taką ochotę. Weź wdech przez nos i wypuść powietrze ustami. Obserwuj swój niekontrolowany, naturalny rytm oddechu. Teraz spróbuj delikatnie pogłębić swój oddech. Zwróć uwagę na to, by wraz z wdechem twój brzuch delikatnie unosił się, a przepona nieco obniżała. Możesz położyć rękę poniżej swojego mostka, by poczuć pracę przepony. Niech każdy wdech i wydech będzie spokojny i płynny.
Dzisiaj skupimy się na kontroli oddechu, delikatnie go wydłużając. Jest to pomocne nie tylko w praktyce uważności, ale także w uzyskaniu głębokiego rozluźnienia całego ciała. Zacznij razem ze mną, wdychając i wydychając powietrze przez 4 sekundy. Wdech 1, 2, 3, 4 i wydech 1, 2, 3, 4. Kontynuuj odliczając w myślach. Na początku oddychanie w tym tempie może sprawiać ci delikatny dyskomfort. To normalne. Spokojnie kontynuuj, a po kilku oddechach przyzwyczaisz się do zmiany rytmu i głębokości oddechów. Teraz wydłuż wdech i wydech o kolejną sekundę. Niech obie fazy trwają teraz po 5 sekund. Wdech 1, 2, 3, 4, 5 i wydech 1, 2, 3, 4, 5. Kontynuuj samodzielnie, odliczając w myślach. Pamiętaj, by twoja przepona była aktywna. Oddech był głęboki i płynny, ale nie siłowy ani wymuszony.
Stres i niepokój w naszym życiu często związane są z poczuciem zagubienia, braku kontroli i sprawczości. Medytacja nie zmieni tego, jakim życie jest. Bez względu na to, ile medytujesz, życie pozostaje tak kruche i nieprzewidywalne jak zawsze. Medytacja zmienia jednak naszą postawę, by akceptować życie takim, jakim jest. Na koniec dzisiejszej praktyki wydłuż wdech i wydech do 6 sekund. Wdech 1, 2, 3, 4, 5, 6 i wydech 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kontynuuj, odliczając w myślach. Jeśli podczas takiego oddychania dyskomfort nie przemija, możesz ponownie wrócić do 5 sekund albo dać sobie jeszcze chwilę na przyzwyczajenie się. Spróbuj.
A teraz zakończ odliczanie i pozwól, by Twój oddech powoli wrócił do swojego naturalnego rytmu. Zakończmy tę praktykę, odpowiadając sobie na pytanie, jak się teraz czuję? Świetnie. Możesz łagodnie poruszać ciałem i otworzyć oczy, jeśli były zamknięte. Spokojnie, delikatnie. Mam nadzieję, że czujesz się teraz dobrze. Dziękuję Ci za wykonanie trzeciej medytacji w tym wyzwaniu i nie zapomnij zajrzeć tu jutro. Bardzo chętnie poznamy Twoją opinię i wrażenia po tej medytacji. Możesz je opisać w komentarzu poniżej. Miej się dobrze. Do jutra.